Mama się bawi z synkami. 15 sierpień 2019. Dawaj, Domik, dawaj ich, dawaj ich mocno.
Tata, kręć nas.
O, ja was zakręcę. Trzymajcie się. O! O. Jak jest? Fajnie?
Nie. Nie jest fajnie.
Tata, ale mogę pograć.
No graj tutaj się na karuzeli.
Ale już mi się w głowie kręci. Już mi się w głowie kręci.
Na co teraz biegniecie?
Na ślizgawkę.
No dawaj, Domik. Zjeżdżaj, że się boisz tej ślizgawki.
Ta chyba za duża dla ciebie.
Domik takie ślizgaweczki to na śniadanie zjada.
No.
Tata.
Potem.
Nie, chodź.
A, no gdzie? Bujamy się?
Dla czterech osób.
No. Chcesz się pobujać ze mną? Wsiadaj. No wsiadaj. O, o. O, o.
Jesteś ciężki.
No i co?
Odpychaj.
Nie da rady. Koniec.